Pierwsza kawa z Bartkiem. I temat, jaki chciałbym z wami dzisiaj poruszyć, to przeprowadzka do Szkocji. Jak to się stało, że przeprowadziłem się do tego kraju, jak wyglądały pierwsze tygodnie, jak mi się teraz mieszka, no już po kilku latach i, i czy nie żałuję mojej decyzji o przeprowadzce z Polski. Zanim, e, zanim jeszcze przejdę do tego głównego tematu, no w związku z tym, że to jest kawa z Bartkiem, no to jeszcze chciałbym wam tylko trochę opowiedzieć o tej kawie, o tym, że bardzo lubię kawę, a już najbardziej e, z mlekiem. Teraz najbardziej smakuje mi mleko e, z płatków owsianych. No i jak patrzę po kolorze, to ja w sumie nie wiem, czy to jest kawa z mlekiem, <laughs> czy mleko z kawą, dlatego że ja gdzieś tyle nalewam kawy, a reszta to jest no po prostu bardzo duża ilość mleka. <laughs> Taka kawa mi najbardziej smakuje, no co mam zrobić? Aż normalnie wezmę łyka. No i teraz możemy przejść do tematu, o którym chciałbym z wami dzisiaj pogadać. O tym w sumie jeszcze za bardzo chyba nie mówiłem na moim kanale. Jest to pierwsze wideo o moim życiu w Szkocji. No i gdzieś tam <laughs> już sam się do siebie śmieję, jak sobie pomyślę o tym, jak to się stało, że, że trafiłem do Szkocji, bo cała historia i cały ten przyjazd tutaj to był po prostu jeden wielki przypadek. A zaczyna się w grudniu, kilka lat temu, kiedy to moja przyjaciółka Pamela, którą w sumie mogliście poznać w jednym z moich poprzednich vlogów, znudzona pracą na etacie, zapytała, czy nie miałbym ochoty założyć z nią wspólnej działalności albo wyjechać za granicę, przeprowadzić się do innego kraju. No i ja w sumie myślałem nad jakąś taką większą zmianą w moim życiu wtedy właśnie, dlatego że byłem po studiach, e, oprócz tego firma, w której pracowałem, no szczerze mówiąc nie dawała mi jakiejś większej szansy rozwoju czy awansu. Więc gdzieś tam od czasu do czasu myślałem o przeprowadzce. No więc jak Pamela mnie zapytała, czy chcę się przeprowadzić, yy, no to bez jakiegoś takiego większego zastanowienia <laughs> odpowiedziałem, że w sumie ta przeprowadzka to brzmi kusząco. Tylko gdzie? No i na początku, w sumie chyba jak większość osób chcąca wyjechać do Wielkiej Brytanii, myśleliśmy nad Londynem, dlatego że to wiecie, duże miasto, wiele możliwości. Ale w tym samym czasie moja siostra przeczytała artykuł w gazecie, że podobno Edynburg to fajne miejsce do życia. I skończyło się na tym, że artykuł, którego ja w sumie nigdy, nigdy nie widziałem na oczy, sprawił, że w styczniu wylądowaliśmy w Szkocji. Mhm, tak. Po około miesiącu, bez żadnych znajomości, bez pracy, bez mieszkania, z jednym bagażem na osobę, wylądowaliśmy w Edynburgu. Jakoś tak nie mogę sobie przypomnieć, czy się tym stresowałem. Chyba właśnie nie. Jakoś tak bardzo, bardzo na luzie do tego podszedłem. Ehm, Pojechałem z takim nastawieniem, że co się stanie, to się stanie, no co może pójść nie tak? E, na pierwszy tydzień <laughs> wynajęliśmy wspólnie z Pamelą Airbnb i to miał być taki czas na znalezienie pracy, mieszkania, no, no taki był plan. My w sumie zamiast tego wybraliśmy troszkę inną opcję, czyli że tak powiem zaznajmialiśmy się z okolicą, łaziliśmy po mieście albo po supermarketach, żeby sprawdzić, co mają w Szkocji dobrego do jedzenia, czego wiecie nie ma w Polsce. No i tak ten tydzień nam w sumie szybko zleciał na nic nie robieniu. E, w międzyczasie, przy tym natłoku zajęć, e, przeglądaliśmy jakieś oferty z mieszkaniami i za każdym razem, za każdym razem mieliśmy ogromny dylemat, kto ma zadzwonić, żeby się dowiedzieć, czy ogłoszenie jest nadal aktualne. Ja nie chciałem dzwonić, bo ja w ogóle nie wiedziałem, co Szkoci do mnie mówią. Jakoś ten szkocki akcent brzmiał mi na początku bardziej jak, jak niemiecki. Pamela też nie chciała, więc my zamiast wykonać ten telefon, który może trwałby może, no nie wiem, z minutę, to jeden drugiego nakłaniał, żeby zadzwonić. A może ty zadzwoń, nie, teraz twoja kolej, nie, ty zadzwoń. <laughs> Więc skończyło się tak, że wysłaliśmy maila, na którego po prostu nikt nam nie odpisywał, albo odpisywał, żeby zadzwonić, no a, a my nie chcieliśmy dzwonić, więc po prostu szukaliśmy dalej. No i jakoś tak dopiero pod koniec tego pierwszego tygodnia odezwała się do nas właścicielka mieszkania, które było jakieś może pięćdziesiąt, sto metrów od naszego Airbnb. Patrzcie, jaki to w ogóle zbieg okoliczności. Na cały Edynburg, wielkie, rozłożyste miasto, odpisała nam jedna osoba, e, która była w sumie od nas ulicę dalej. No i wyobraźcie sobie, że to mieszkanie wynajęliśmy i jestem w nim do teraz. Nie, dobra, nie jestem, żartuję. Wyprowadziliśmy się po pięciu miesiącach, bo pękła rura, zalała łazienkę. Na, w kuchni na ścianie robiły się takie bąble z wodą, e, śmierdziało od tego wilgocią na kilometr, więc po pięciu miesiącach musieliśmy się przeprowadzić i szukać innego mieszkania. A wracając jeszcze do tego Airbnb, w którym byliśmy przez pierwszy tydzień, to muszę Wam powiedzieć, że była to również ciekawa przygoda. Nie wiem, czy kiedyś korzystaliście z Airbnb. Chodzi w tym o to, że właściciele mieszkań wynajmują albo swoje całe mieszkania, albo pokoje w mieszkaniach. No i jak się okazało, pokoje, które my wynajęliśmy, e, wynajmowała rodzina, która prowadziła także stowarzyszenie katolickie w swoim mieszkaniu. I na przykład o godzinie dziewiętnastej nie można było korzystać z kuchni czy też z salonu, bo wtedy odbywały się msze. Rozkładano mikrofon, głośniki, schodzili się chyba sąsiedzi i oni tam się modlili, śpiewali. I to było albo kilka razy w tygodniu, Albo może nawet codziennie. Nie pamiętam teraz, ale przypominam sobie na przykład też taką zabawną sytuację, że raz zaczepiła mnie seniorka domu, taka starsza pani, i zapytała, czy ja umiem czytać po angielsku. No i ja wtedy z takim lekkim oburzeniem powiedziałem, że oczywiście, że umiem czytać po angielsku. Pamiętam, że ona się wtedy ucieszyła i odpowiedziała, że to dobrze się składa, bo w pokoju jest Biblia, którą by było dobrze, żebym poczytał. Jak już udało nam się ogarnąć, wiecie, wtedy to mieszkanie, mieć stały adres, no to wtedy mogliśmy załatwiać e, już wtedy takie formalności, powiedziałbym, jak na przykład założenie konta bankowego, co wcale nie jest takie proste w Wielkiej Brytanii, albo jakieś, wiecie, rejestrowanie się w urzędach. No i praca. Wspólnie z Pamelą dostaliśmy pracę w tym samym miejscu i słuchajcie, to była chyba moja ulubiona praca, jaką do tej pory miałem. Wyobraźcie sobie, że w Edynburgu otworzono, otworzono obsługę klienta, coś a la call center dla polskiego sklepu internetowego, dużej takiej światowej marki odzieżowej. No i dla nas to był strzał w dziesiątkę, bo dopiero co przyjechaliśmy do Wielkiej Brytanii. Wstydziliśmy się mówić po angielsku, no a tu proszę, praca po polsku i po angielsku. Do tego jeszcze poznałem tam mnóstwo, mnóstwo mega fajnych osób. Nawiązało się wiele, naprawdę wiele takich długoletnich e, znajomości, przyjaźni, a do tego wszystkiego warunki pracy były na najwyższym możliwym poziomie, typu masaż karku co kilka miesięcy, pokój z fotelami masującymi, imprezy integracyjne kilka razy w roku, wyposażona we wszystko kuchnia, no po prostu wiecie, żyć nie umierać, ale, ale e, po roku czasu polski oddział został przeniesiony do Polski. No i tak w sumie minęło już pięć lat, odkąd jestem w Szkocji i mam takie wrażenie, że fajnie udało mi się ułożyć tutaj życie. Mam mega fajnych znajomych i przyjaciół, kupiłem mieszkanie, mam super pracę ze świetnymi menadżerami, dużo podróżuję, więc tak sobie czasami rozmyślam, co by było, gdybym został w Polsce. No to mam przeczucie, że moje życie chyba nie potoczyłoby się tak dobrze, więc na pewno nie żałuję przeprowadzki. Uważam, że to była bardzo rozsądna, bardzo dobra decyzja, ale też muszę powiedzieć, że po pięciu latach e, mieszkania w Polsce, e, <laughs> mieszkania za granicą, coraz bardziej tęsknię za Polską, więc, e, więc jestem ciekawy, co przyniesie kolejne pięć lat. Czas na wasze podsumowanie. Dajcie znać, gdzie mieszkacie, czy w Polsce, czy za granicą, co robicie, czy planujecie może jakieś duże zmiany w swoim życiu w najbliższych latach. O, i też koniecznie dajcie znać, czy tego typu vlogi Wam odpowiadają. Jeśli tak, to jakie kolejne historie chcielibyście usłyszeć. Kolejny vlog natomiast będzie dostępny już bardzo niedługo, tak więc do szybkiego zobaczenia.